Eldo na rejonie Hunter na mikrofonie, witam was w kolejnym materiale z Pokemon Emerald. Oczywiście dziękuję za oglądanie, za wspieranie, mam nadzieję, że seryjka dalej wam się podoba. Pamiętajcie o playliście w prawym górnym rogu, czyli tam wysoko. Zachęcam do wspierania od piątaka miesięcznie po dodatkowy content Discord i jesteś Hunter oczywiście też. Dobra, musimy się najpierw przedostać. I tutaj o, przez całe te. Tyś, tyś, dawaj, dawaj, gościu, no kurde. Nie mogę tym rowerem jeździć, bo mnie szlak trafia po prostu. Pobiegnę se. No. I cóż my tutaj mamy? Tutaj akurat nic nie mamy. Ale trzeba będzie zaraz wybrać się... Tam w kolejeczkę miałem się wybrać, prawda? W kolejeczkę się miałem wybrać, dokładnie. Także szybciutko wracamy się. Puść mnie. No. No patrz, jakie dziady. Narka. Dobra. Jesteśmy i tu się powinno już odblokować. Odblokowało się. Dobra. Dzień dobry, ja bym chciał pojechać. O, gotowe, możemy jechać. Dawaj. Ale wjechane. Proszę wypierdalać, dojechaliśmy. Dobra. O kurde, tu jest wielka walka. Busia! Dobra. Patrz, kolejna walka. O. O, siema, Hunter! Powinien wiedzieć, że się pojawisz. Dobra, słuchaj, ja napierdalam tych trzech, a ty iść tam, kurwa, zniszcz wszystkich, całą resztę. Dobra. O, to będzie pojedynczo. No, jakby było więcej przestrzeni, to bym miała wielki dom dla siebie. A zbuduję dom na utwardzonej lawie. Dobrze, dobrze, zobaczymy. Okej, numel. Slash. Dziękuję. <laughs> Dobra, o, kolejny. O kurwa. Team Magma dla wszystkich działają, kurwa, żeby było więcej lądów i każdy będzie szczęśliwy. Pojebani ludzie, pojebani są. Hehehe. Także dotarliśmy całą tę drogę, ale wiesz, za późno, bo już dostarczyliśmy meteoryt z Meteor Falls dla szefa. No to zobaczmy, kurwa. O, Magma Admin! Zobaczymy, jaki admin jest silny. <laughs> 18 poziom, kurwa. Niezły admin. 22, 22, 20. Ja pierdolę, jak wy macie takich adminów, to ja chyba, kurwa, god modę se włączam. Moc otrzymana z meteorytu, łącząc ją z tą maszyną, Mount Chimney Volcanic Activity będzie, wiesz, nagle kurwa działało. Będzie rosła siła w środku krateru i fu, fu, fu.
Kto ty jesteś? Słyszałem od Archiego, że jakiś dziecko rozpierdoliło Team Aqua i jego plany, także no, musisz, kurwa, to być ty. Myślisz, że co, zniszczysz nas, Team Magma? Słuchaj, dawno temu wszyscy żyli na lądzie i wszystko rosło. Dlatego ląd jest najbardziej ważny, najważniejszy jest, kurwa. To wiesz, woda to pierdolić, kurwa, musimy jak najwięcej lądów mieć. No i chuj, <laughs> taką mamy naszą politykę. Ląd i chuj. No, nauczyć się konsekwencji wpierdalania się w nie swoje sprawy, czyli w naszą wielką sprawę. Lider Magma Maxi. Mightyena. Blaziken. On ma Intimidate'a, prawda? Ma Intimidate'a, no. Dobra, kurwa, jesteś taki cwany? Podwójne kopnięcie! Tyś! Tyś! Dzięki. Dawaj kolejnego szczawia, co tam masz przygotowanego na walkę. Dawaj, dawaj, gościu. Camerupt, uuu. Taki ognisto-ziemny, to może cię ze slesza pierdolny. Tyś, podrapanie po pysku, o. Używam magnitudę 7. To trochę siądzie. Trochę siadło, no. Używamy kolejnego slasha, tyś. No i nara, gościu. Dawaj następnego. A, bo to był twój najlepszy, okej. I Zubat na 24. No to nieźle. To niezła waleczka. Cios krytyczny, skurwysynie, siadło. Zniszczyłem Maxiego. Co? Ja, Maxi, zostałem rozjebany? Dostaję 2000 pieniędzy. Ach, wrócę tutaj. Ale nie myśl, że to jest ostatni raz, kiedy widziałeś Team Magma. Fu, fu, fu. Nawet bez meteorytu, jeżeli będziemy mieli orba. Fu, fu, fu. Hunter, dziękuję ci, swoją pomocą rozpierdoliśmy Team Magma. Ich plan, ale po której jesteś stronie? Ha, w sumie to nieważne. I będziemy i tak, kurwa, i tymi mścicielami i będziemy gonić za Team Magma. Także się na pewno spotkamy jeszcze. Meteoryt jest wpierdolony w maszynę. Chcesz go wyciągnąć? Chcę go wyciągnąć. Zdobyłeś meteoryt. Dzięki. No i tak to się robi z frajerami. Krótka piła, kurwa. Bez żadnej wpierdalania podkręconej. Dzień dobry, babciu. Lava cookies? Nie chcę lava cookies, spierdalajmy z lava cookies tam. Zapiszmy sobie. A ja, bo tu powinienem rower zmienić, żeby ten... Dobra, jebać. Chimney Jacket Pass. Dobra, dawaj, niszczymy wszystkich tutaj oponentów po kolei. Tyś. Tyś. Dzięki. Jakie tu są Pokemony? Tu jest numelek na 21, to są... O, Machop jest nawet.
Spoink? Nie, to Spoinka nie chcę. Nie, nie ma jakichś takich... Myślałem, jakieś lepsze Pokemony tu będą, a tutaj tak... Lipa. A tu co? O! Co tu czekasz? Co robię w takim miejscu? A co to ci kurwa obchodzi? A to kurwa, że dostaniesz wpierdol za zadawanie takich pytań, chamie pierdolony. Powiedz mi, co tu robisz. Okej, okej, jesteś silny, spoko, spoko, idź gdzie chcesz. Trzeba zapamiętać to miejsce jak coś, zapamiętajcie je, bo to będziemy w przyszłości jeszcze odwiedzać je. Dobra, zniszczeni. Zniszczyliśmy tutaj oponentów elegancko. Tu jakiś przedmiocik, dzięki, dzięki. Dawaj rowerzystę na szybko z Magnemite'em, tyś, dzięki. I dawaj tą typiarę jeszcze ze Szrumiszem, tyś, dzięki. Tutaj nic nie ma, tu są jakieś Pokemony dzikie będą. A, bo to wszystko to jest jedna droga jeszcze. Machop, Numel, dobra, walić to. Jagged Pass to się nazywa to przejście. 45. poziom. Właśnie tak. Dobra, zarejestrowany jesteś. Już na komendzie kurwa będziesz, elegancko. O, ja pierdolę, cofło mnie, patrz. Co za gówno jebane. Dobra, muszę wrócić. Weź mnie tam. Dzięki. Przejdź, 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 dobra. A ja myślałem, że z nim będzie walka. Lava Reach, nie, tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. O, szanowni państwo, tutaj mamy gorące źródła. I normalnie sobie wchodzisz i o, ze starszymi osobami. O, ale kurwa, fajne źródełka, co? Macie jakieś itemy dla mnie, coś? Nic nie macie? Nic nie masz? A może ty coś będziesz mieć, co? Czy masz, czy nie masz? Nie masz. Nie masz, nie masz. Tu była soft sand był do zdobycia. A nie, tu jest jakieś jajko. Dawaj jajko, dzięki. Mamy jajko, widzowie, może z tego jakiś fajny Pokémon się wykluje. Ale najpierw idziemy wykluć, kurwa, oponentów tutaj, o. Cyk. Padłem jak śliwka w kompot. O, podwójna waleczka, dobra. To slash i siła. Dzięki za tutaj waleczkę, dzięki, dzięki. Jeszcze jakaś waleczka, nie ma waleczki, może tu coś? O, dobra, jest waleczka. Kecleon. Leżysz. Waleczka. Waleczka, waleczka. A tu bez waleczki? O, tu jest waleczka jeszcze. Waleczka, waleczka. Czekaj, tędy chyba nie. Tu. Tutaj tak. O, tu waleczka jeszcze. Dobrze, waleczka. Tyś.
Tutaj było powaleczkowane już. Jakiś oponencior? Jest oponencior, dobrze. Co detektujesz się, ty? Co ty, detektyw jesteś, kurwa? Nie, tutaj nie. Zdecydowanie nie. Dobra. Wbijamy się w takim razie na górę. Kompletnie pist, pist, dobrze. Tutaj pist. I tu będą chyba jeszcze waleczki, czy nie będzie waleczków? Nie ma waleczków? No, waleczka. A tu jest już szefowa. To czekaj, czekaj. Najpierw tak, bo trzeba właśnie, tu trzeba każdego expa wyciągnąć, ile się da. Tutaj nic już nie ma, to teraz dzida stąd. Tu. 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 Kurwa. Na spokojnie, bo ja za bardzo chcę, za bardzo chcę. A to po co się tak śpieszyć? Kto się śpieszy, to się wpierdala w różne dziury i nie robi gyma na 100%. Aha, to nie tu. Dobra, to se wczytam. <laughs> No chyba wszystkich rozjebałem z tego, co widzę. I teraz tu. I dawaj ją. Siema, nie, czekaj. Puny trainer, how good. A, jakiś kurwa dzielny trenerzy, jak miło mi, że cię tu widzę. Wierzę, że ciebie nie czekaj. Jestem Flannery, gym leader. A, nie zrozumiesz mnie, kurwa. Jestem liderką od krótka, także wiesz. Mam skille po dziadku, także tobie też najebie. No i zobaczymy. <laughs> Ole, kurde, Flannery. Jestem ciekawy, czy jest Flannery w regule 34 internetowej. Blaziken, chyba tak się nazywa ta reguła. Blaziken rozpierdala Numela. Dobrze. Slugma. Slash. Co ona musi se kurwa myśleć? Przecież ona normalnie załamki idzie dostać, jak widzi, jaki wpierdol jej spuszczam. Kamerupcik, patrz, ty ze slasha, co prawda nie padnie na hita. Używa słonecznego dnia. I co jeszcze, Torkoal będzie? Czy co tam, czy masz tych ognistych? Tyś. Wszystkich podrapać i chuj tam. No. No i Torkoal. 29 poziom. No to już taki, bym powiedział, średnio wymagający Pokémon. No i ona ma, właśnie on ma dużego defa. Tylko on jest zwykłego typu kamiennego, znaczy nie kamiennego, ognistego, to tam nie ma sensu, żebym używał tego double kicka. Kolejny body slam.
Ale pierdolnęła tym. Dawaj tu slasha, o elegancko, tyś. Dzięki, dzięki. Narka. Rozjebana Flannery. O, więc chciałem za bardzo, także... No wiesz, dopiero zostałam gym liderką, także w sumie jestem słaba w chuj, także masz 2900 i co dostaję jeszcze? Heat Badge from Flannery. Dawaj, Flanelo. Jak masz Heat Badge, to wszystkie Pokemony normalnie się ciebie słuchają i możesz używać HM Strength. No i masz jeszcze TM50, a z HM Strength to już mam, to mogę sobie używać tego. Overheat, a kurwa. Specjalny atak rozpierdala. O, i jesteś zarejestrowana w tym momencie w moim tutaj fuckbooku. <laughs> O! A to co to za pinda? Siema, dawno się widzieliśmy, o! Jak odwiedzałem gorące źródła, także wiesz. Masz to. Go Goggles! Dzięki za Go Goggles. Możesz teraz przejść przez pustynię. No, chcesz być kurwa silnym trenerem, także myślę, że teraz powinieneś najebać staremu. O, okej. <laughs> Powinieneś najebać staremu, ok. <laughs> Zrobimy to. Skoro proponujesz takie rozwiązanie. Nugget! I dzięki temu mogę teraz wejść sobie tutaj do jaskini. I mój Aaron może przesunąć takiego kamulca. Puść mnie, kurwo. Rozwiążemy tę zagadkę. Dobra, to teraz trzeba na spokojno. Ciach, zapiszmy sobie. Team Toxic. Uuu, Toxic jest very good TM-em. Ciach, zapiszę sobie jeszcze raz. Tutaj żadnego przedmiotu nie ma. Tu mogę sobie przejść i mamy Firestone! W sumie niepotrzebne w chuj, no ale... Dali to wziąłem, nie? Dobra, no to co? Spierdalando z góry. Wiecie co, tak wam powiem, że mocno się zastanawiam nad tym, czy by nie zrobić teamu, który będzie zawierał legendy w tej gierce. Graudonik jakiś. O! Jakaś wieża. Mirage Tower. Co to za Mirage Tower? O, tutaj jest ten. Zobacz, jest wejście.
Ale by było, jakby tutaj już Rayquaza była do złapania. O! Na rowerek. Czekaj, czekaj. Włączmy sobie rower. O! I elegancko robimy cały Mirage over. Czemu nie? Ti, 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 ti. O, i Rock Smashyk jest też. Trapinch? Nie. O, Trapinch nie może. Tak, bo on ma Battle a ten. Battle, kurwa, nie wyskakujesz z walki, prawda? Czasami. Ta abilitka jego. Dziadowska. O! Z kamieliny! Oj, teraz którą skamielinę by wziąć? Root Fossil. Poczekaj, bo tu był... Czekaj chwilę. Stary zobaczy. Pokemon Emerald Fossil. Generation 3. To tak, Root Fossil jest na Lilipa, a Claw Fossil jest na Anorita. I chciałbym sobie teraz szybciutko porównać. Lilip jest jako Pokémon tutaj. I on ewoluuje w Cradily. Cradily jest kamienno-trawiastym Pokémonem. A jakie to ma staty w ogóle? 495, w chuj słabego speeda ma. A Armaldo? Armaldo się nazywa. A nie Armadillo, za dużo tego. Pokemonków innych. Tego, RDR-a, co ja gadam. Natomiast on to jest taki... On jest trochę słabszy. Ogólnie overall ma bardzo podobny, tylko no... Muszę zobaczyć, jakie ataki. Jakich ty się kurwa ataków uczysz? Pokaż tu Generation 3. Cradily i ten, i Armadillo. Armaldo. <laughs> O, tutaj się uczy Rock Blasta, Fury Cutter. A tu się uczy Ingraina, Ancient Power, Speed Up. No takie, powiem szczerze, takie chujowe te ataki. Gdybym miał wybierać jednego z dwóch, to bym chyba wybrał Armaldo. Bo jest taki bardziej skoncentrowany na tym ataku. Natomiast tutaj to jest taki, że on no ma... No ten może mieć maksymalnie 229 minimalnie, 383 ataku. On jest taki wyrównany pod to... Nie wiem, kurwa, wezmę se. Dobra. Biorę se tego, Claw Fossila. Dzięki. I druga Root Fossil gdzieś zniknęła w piasku i chuj nie ma.
Sandshrew nie chcemy. O, tutaj widzę, że jakiś... Na pewno nie będę się bawił w te... O, czekaj, Stardust. Nie będę się bawił w Regi, żeby je szukać. Bo po cóż to? Zwiedźmy sobie całą pustynię. Wszystkich tutaj tyś, tyś. Kurwa, jeszcze mnie Poitru. To muszę, czekaj, muszę użyć specjalnego Peciaberry. Dzięki. To już nie jest zatrutet. Siema. Tyś. Dzięki. A tutaj są jakieś przedmioty, czy to jest tylko pod... A, dobra, już wiem, co to jest. Nie, nie chcę tutaj nic. Bo tutaj nie ma raczej takich innych Pokemonów fajniejszych jakieś. No tu jest jedynie Trapinch jeszcze. Z takich ewentualnie fajnych Pokemonów, no bo on może być Flygonem, a Flygon to jest całkiem spoko Pokemon, no. Tak bez kapy, nie? Że tutaj jest... To jest naprawdę spoko ziomuś. Uuu, Sandslash! I znalazłem Stardusta kolejnego. Tu jest trenereczka, tyś. Tyś, Lombre, tyś, dzięki. Ty, może ja bym sobie podleczył, co? Bo tak w sumie coraz bliżej jestem w pierdolu. Super, super potion. I jeszcze jeden i drugi. Ja jestem ciekawy, co z tego jajka się wykluje. Co to za bestia będzie. Dawaj, gościu, tyś. I tyś tego Sandslasha na dwa hity, tyś. I zaraz 47 level. Taillow leży. Nuzleaf leży. Czy coś jeszcze na tej pustyni będzie ciekawego? Tutaj jest wejście do jegomościa specjalnego. Tu jest Team 37. Dobra, no to stąd będzie wszystko. To teraz... Arena Trap, no oczywiście, że tak. To teraz muszę zobaczyć sobie na Hoenn Map jak najlepiej, bo muszę się dostać do Petalburga. No to z Verdantów i tu, nie? W ten sposób. Czyli tak, musimy na dół. Do Mawile. Ole, zapierdalam. I teraz tu.
Pamiętam, że kiedyś Exploda też miałem w tej grze, bo Explode też był fajnym Pokemonkiem. Ale już nie jest. A ja naprawdę mocno się zastanawiam nad tym składem, który by sobie tu zrobić. Na pewno będę chciał Salamensa mieć, to jest takie moje must have, które musi się spełnić jak najszybciej. I powiedzieliście mi też właśnie jeszcze jedną rzecz, żebym zrobił tu, kurwa, i zrobił tak. Dzień dobry, panie szefu. Siemasz. Dostarczyłeś? O, proszę bardzo, to masz w takim razie eksprzera. I teraz mogę sobie ekspić jakiegoś Pokemona, ale nie chcę. <clears throat> To może tutaj coś jeszcze. Repeat ball, timer ball. O kurwa, są teraz niesamowicie popularne te piłki, co oni tam zrobili. Dobra, jebać te piły. Jesteśmy w Rustboro. Teraz możemy zrobić sobie dzidę. Przez cały las. Ale speedrun z lasu, dojebany. Ty, w sumie wiem, a teraz już nie mogę, bo ja bym poszedł sobie do tego zioma od tych, kurwa. Jak one się tam nazywały? Od tych zagadek, ale to Trick Rooma później zrobimy. No tutaj już nic więcej nie ma, mogę sobie tylko uleczyć Pokemony. I cóż, widzowie, mogę powiedzieć więcej niż mordy, mordeczki, mordunie. Serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i widzimy się za niedługo w kolejnym materiale z tej serii. Kaca was, następnego trzymajcie się, Indio!